Czesław Miłosz, Nadzieja. Nadzieja bywa, jeżeli ktoś wierzy, że ziemia nie jest snem, lecz żywym ciałem i że wzrok, dotyk ani słuch nie kłamie. A wszystkie rzeczy, które tutaj znałam, są niby ogród, kiedy stoisz w bramie. Wejść tam nie można, ale jest na pewno, gdybyśmy lepiej i mądrze patrzyli. Jeszcze kwiat nowy i gwiazdę niejedną w ogrodzie świata byśmy zobaczyli. Niektórzy mówią, że nas oko łudzi i że nic nie ma, tylko się wydaje. Ale ci właśnie nie mają nadziei. Myślą, że kiedy człowiek się nie odwróci, cały świat za nim zaraz być przestaje. Jakby porwały go ręce złodziei. Nadzieja bywa, jeżeli ktoś wierzy.